Танцев хардбаса.
Yeah! Rura! <laughs> Siemka ziomeczku, zostaw dzwoneczek i wbijaj na moje live'y codziennie od poniedziałku do piątku od godziny dwudziestej do dwudziestej trzeciej na moim Facebooku. Siemanko!
Siemka ziomeczki, z tej strony wasz ulubiony kaskader Lee. W dzisiejszym przedmiotem mojego skoku kaskaderskiego będzie skok nad wielką farmą przez autostradową górkę. Więc zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łap w górę i zostawcie subka, dzwoneczkiem i te inne bajery, to też było spoko, zostawcie miły komentarzyk dla mnie tutaj, dla Lincolna. A więc ziomeczki, zapraszam również na live do Ospanno od poniedziałku do piątku od godziny dwudziestej do dwudziestej trzeciej. Jakiś kotek mi tutaj buczy. Yy, gdzie ja jestem i robię chore akcje i wszyscy lubią, jak się wygłupiam, więc zapraszam. I teraz przystępuję do swojego skoku kaskaderskiego, który nastąpi dosłownie za piętnaście sekund. Odliczanie teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze ziomeczki, jak już widzicie, jestem gotowy, zakładam czerwony kask na głowę i przygotowuję się do skoku, więc trzymajcie kciuka, ja za trzy, za dwa, za jeden, rura! Geronimo! Geronimo! Woo! Jazda! Ale zaraz będę skakał, kurde, hardkorowo, wbijam na koło tego Mustanga. I przygotujcie się, bo już osiągam prędkość maksymalną światła słonecznego w przeciągu kilometrów, kilowatów, kilogramowych na godzinę. I właśnie wyjeżdżam na tą górę, więc daję tutaj dopalacz, daję gazonek i właśnie lecę tu do góry i startujemy i robimy salto! Wow! Salto, wykrętówka i lądowanko! Ojoj!